Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym odcinkiem z Luma Island, więc witam się z Wami serdecznie. Jak wiecie, pewnie niedługo wyjeżdżam na swój wakacyjny wyjazd, który nie był w lipcu ani sierpniu, a będzie we wrześniu, więc też dlatego troszeczkę ostatnio poślizgów z tym filmem było. Natomiast dzisiaj, kochani, już tam nam coś kiełkuje właśnie, aktualnie. <laughs> Dzisiaj, kochani, kolejny odcinek. Będziemy ulepszać sobie narzędzia i odkrywać jeszcze inne rzeczy, także zapraszam Was serdecznie do zostawienia łapki w górę oraz komentarza. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to też zapraszam, bo dzięki Wam mam szansę się rozwijać w tym. A i tak chciałam nadmienić, że w poprzednim odcinku troszeczkę za bardzo drejapę, bo mam dość czuło mikrofon ustawiony, więc też mam nadzieję, że dzisiaj już to się zmieni. I co? Zapraszam Was serdecznie na odcinek. Okej, przede wszystkim zaczęło nam tutaj coś kiełkować. Ja muszę zobaczyć, czego jeszcze potrzebujemy do ulepszenia miedzianego kilofu. To na pewno. Sobie zobaczymy. Musimy mieć jeszcze te... Teraz, bo ja nie wiem, jak mam to kliknąć. Halo, halo. Chciałabym tutaj sobie zobaczyć. A, informacje E, okej, sorry. Bo ja coś... Pochodzenie jaskini. Aha, czyli w wydobywaniu kamienia. No dobra, to trzeba iść do jaskini. W takim razie lecimy, słuchajcie, do jaskini. Żebyśmy mogli sobie zrobić tego questa do końca. Chyba do jakiejkolwiek. Tak naprawdę nie wiem, czy to tylko w jaskini, czy nie. Sorki, jeżeli słyszycie powiadomienie ewentualnie z Facebooka. Już to wyłączam. Okej, już jestem. Więc co? Pójdziemy sobie tutaj. W takim razie. <clears throat> A, i przydałoby się zrobić troszeczkę pochodni, bo nie mamy pochodni. To będzie problem. Dobra, słuchajcie, wrócimy na farmę. Zrobimy pochodnie i wtedy będziemy mogli iść tam, no wiecie, z jakimkolwiek ekwipunkiem. Pochodnia. No, bo jednak giniemy, jakby tracimy życie, kiedy wejdziemy w te czarne pola, a tam naprawdę dużo fajnych rzeczy można zdobyć, więc sobie poczekam sekundę. Okej.
A nie, czekajcie, to było z tej strony, Boże. Ja już się pomieszało mi się wszystko. Idziemy tutaj. <clears throat> Okej, i teraz pierdzielimy to sobie na górę. O. O, widzicie? I złoto nawet mamy, także to jest naprawdę zarąbiste. Naprawdę to jest zarąbiste. A z tego jeszcze będziemy mieć oczywiście tą esencję, więc jakby dwa w jednym. A przy okazji mamy złoto. A, brązowy gruz. Okej. Wygląda to jak złoto. <laughs> Pomyliłam złoto z czym innym, ale mniejsza. Przyda się też, jakby wszystkie te minerały są przydatne w jakiś sposób. Co to mi na łeb prawie spadło? Słuchajcie. Co to jest? Duch skały, więc mam tego dużo dość, ale węgiel w sumie też się przyda. I spróbujemy przekopać się właśnie tam do miedzi. Wiecie, na początku miedź, później złoto, jakieś kryształy, nie kryształy. O, te kryształy też można sobie wziąć. Ale one wydają dźwięki. Aha, mam chyba z... O! Dało się, bo myślałam, że mam za słaby kilof, ale jednak się dało. Wydają takie dźwięki. Weźcie, bo mi tu na łeb coś spada. O. Idziemy, idziemy, bo kopiemy, żeby mieć więcej tej esencji, a przy okazji więcej minerałów. Jak już tu jestem, to wiecie. Okej, jesteśmy blisko tych pomarańczowych kryształów. Ja się chyba tam spróbuję przejść, tylko właśnie tak myślę, a może tędy? Mam dużo tych pochodni. Słuchajcie, i sporo miedzi tutaj jest. Czy tam, tak to miedź, czy żelazo? Ruda miedzi, dobra. To się na pewno przyda do narzędzi, do wszystkiego, ale jestem mega ciekawa tego tygrysiego oka. O, widzę, że tam pająk. Zaraz go. Tygrysie oko. Dobra, ziomek.
Wydaje mi się, że możemy już wrócić, ale zobaczymy, czy wystarczająco nazbierałam tej esencji, tego czegoś. Co, trzeba cię zabić? Dobra, proszę cię bardzo. A nie, jesteś tu nadal, lol. Mordo. Odnożę pająka, okej? Może się po coś przyda? Przy okazji zetnijmy sobie... Nie, nie tym, nie tym, serio nie tym. Zbierzmy sobie kukurydzę. I pójdziemy zaraz ogarnąć kilo, bo później będą już odblokowane przepisy, więc wtedy będziemy mogli sobie ekspić już karierę. Zobaczymy, ja mam nadzieję, że to już wystarczy tej mojej esencji. Tej esencji mamy 261, więc trzymajcie mocno kciuki. A, bryłka tego. Potrzebujemy bryłki miedzi. Tak, sztabka miedzi. No dobra, to wracamy jeszcze raz. A, bo wykorzystałam do tego innego craftingu, okej. Idziemy jeszcze raz. Ogarniemy sobie sztabkę miedzi. Jedną czy więcej? A ciul wie, dwie sobie wezmę, żeby nie było. Mamy tutaj przy okazji możemy zasiać sobie, tak? Czy... Może posprzedajmy te rzeczy, które są niepotrzebne. Wytwarzanie właśnie. Jak będzie coś potrzebne, to ja wolę tego nie sprzedawać. Sprzedaj, to sobie sprzedamy. Chyba. Czekajcie. Chyba sobie sprzedamy. To nie, to nie. Jak będziemy w sklepie oczywiście, tylko tak patrzę, sprzedaj, to sobie grupujemy. Inkubator Luma, okej, nieznane. Nieznane. Dobra, na razie te dwie rzeczy chyba sobie sprzedamy, resztę na razie zostawię, bo a nuż widelec, jak to się mówi, się przydadzą. To ja się teleportuję magicznie do kowala i się widzimy na miejscu. Okej, udało się, możemy sobie ulepszyć. Dobra, więc questa mam zrobionego. Zbuduj młyn mączny. Okej, do ciebie też chyba trzeba się tutaj udać, tak? Czy nie? Czy już mamy wszystko? Średnie rower, kowadło. Chyba nie, chyba ja tam będę miała to.
Jeszcze deski brakuje i w sumie głównie deski. Czekajcie, drukarka mi się chciała połączyć. Nie wiem, o co chodzi. Idę tam ścinać to drewno. Ono mi się też przyda, bo wiecie, jednak ja powinnam mieć większe zapasy tego wszystkiego. A tak jakoś wyszło, że jestem na styk. Pyk, pyk. Deseczki. Tutaj widzę, że kukurydze świrują, bo nie są podlane. No właśnie, właśnie. One już się tutaj zaraz, słuchajcie, wyłożą na lewą stronę, że tak się wyrażę, <laughs> kolokwialnie mówiąc. Dobra, zrobię 4. Niech będzie. A jutro się posprzedaje te itemki, które nam są już niepotrzebne. I ogarniemy sobie właśnie ten młyn, tak, do robienia jedzonka. Chyba chleba, czy tam czegoś. Dobra, jeszcze jedna. Jeszcze jedna. Więcej to ja nie potrzebuję. I aktualnie pójdziemy sobie po prostu spać. Więc widzimy się rano. Obudziły nas deszcze, co w sumie jest bardzo dobre. Cieszy mnie to, bo dzięki temu... Też w zasadzie, wiecie co, nie będę na razie tutaj nic robić z tą kukurydzą, bo dzięki temu nie musimy podlewać i też nie musimy się o takie rzeczy martwić. Zaraz sobie zobaczymy młyn, okej. Jakby go tu, może tutaj go sobie zbudujemy, co? Tak, dobra. Mam młyn. Mąkę będę miała zaraz. Wybierz przepis, okej. Mąkę zrobimy. Ło, będę miała dużo tej mąki. Kariera piekarska nabiera tempa. Okej, mordko, ale ja chcę sobie iść sprzedać rzeczy. Zdecydowanie sprzedać rzeczy. Teraz jak już mamy młyn, to sobie posprzedajmy, bo jest tego wszystkiego za dużo. Zdecydowanie za dużo. To nie są jakieś, wiecie, wielkie bogactwa, ale wytwarzanie to wszystko, co mi się przyda, to raczej zostawiam. Wytwarzanie, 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 wytwarzanie. Będę musiała sobie ogarnąć skrzynkę, naprawdę, bo powiem wam, bez skrzynki to jest lipa. Patrzę, co tutaj jeszcze można. Inkubator. Okej, prosta skrzynia. Potrzebujemy 2 sztabki złota i jeszcze 3 deski. To następnym razem sobie przyjdziemy tutaj. Ja w sumie na razie tylko tu na początek tego rynku wpadam, wypadam i robię to, co trzeba i wiecie, wychodzę. Na razie nie zwiedzam miasta. Ja już się ostatnio kręciłam tyle w tym mieście, że masakra. Trzeba robić rzeczy. Słuchajcie, młyn mam, dobra, fajnie, super. Na razie...
Zbuduj piec. Ogólnie dużo tej miedzi i dużo tych desek trzeba zrobić. No to zrobimy sobie maksa. 11 tego, 11 tego, słuchajcie. Nie ma co się tam z tym pierniczyć. Dobra, tak sobie stoję. Słuchajcie, i myślę. Ale musimy jeszcze jedną rzecz tutaj zrobić. Zdecydowanie. To szkło nam potrzebne. Zróbmy sobie też 4 sztuki tego. O, tutaj już mamy kolejne. W ogóle więcej tego by się przydało, słuchajcie, nie? Nie sądzicie? Ja tak patrzę. W ogóle jagoda z farmy. To też mi się może przydać, słuchajcie. Gdzieś tutaj możemy sobie walnąć w ogóle, patrzcie, jakąś taką ładną różyczkę. Krzewik taki. Może tu? O, zobaczcie, ale beautiful normalnie. Beautiful. Zasadź jagodę. A, tutaj zachwaściło ich od razu tu. Nie muszę cię podlewać przynajmniej, bo tak to w taką normalną pogodę, to wiecie. A, tutaj mamy to jako tako po japońsku, ale piecyk sobie tutaj postawię raczej tu, wiecie. Będę miała stanowisko do robienia chleba, kurde. Jeszcze jedno szkło mi brakuje. No to akurat będę miała trochę na wyrost tego wszystkiego. Zróbmy sobie może trochę większe pole. Tak sobie myślę. O Jezu, no po coż ty to wykopała? Po coż ty to wykopała? To tutaj nie wiem jak poszerzyć to pole, żeby się nie rozlało dosłownie po tej mapie. Dobra, myślę, że tak będzie ok, ale to wygląda bardzo średnio. Musimy to wziąć stąd. No i co? Mamy to szkło. Mamy to szkło. Mamy piec, słuchajcie, zajebiście. O, możemy zrobić chlebek. I za 1000, widzieliście to? Za tysiaka go sprzedajemy, więc super. Kariera piekarska, kurde, pełną parą. A, i jeszcze miałam zrobić deski, bo deski... Znaczy mam ich trochę. No może wystarczy, może wystarczy. Mam już? Tak szybko? O kurna. Ale fajnie. To słuchajcie, ja się tam cieszę.
To ja się tam cieszę, idziemy. Idziemy i zrobimy sobie też właśnie skrzynię za chwilę, bo to jednak będzie przydatna sprawa. Miała taki syf w tym ekwipunku, że <laughs> dajcie spokój. A 1000 to kosztuje. No to ja muszę sprzedać. Okej, mam w ogóle rower. Mogę sobie od razu do miasta podjechać, ale kupuję na razie skrzynię, bo słuchajcie, będzie takie dziadostwo w tym ekwipunku, że masakra. I'm back, słuchajcie, guess who's back. Jestem na chacie. No i co? No i myślę, że po prostu zacznijmy sobie, spróbujmy sobie to gdzieś zbudować. Ja nie wiem, może tu, może być, no tak trochę w lipnym miejscu, ale będziemy mieli małą skrzynię na te wszystkie duperele. Takie, które nam się nie przydadzą, nie? Wodorosty, jakieś meduzy, gałązki, siano na razie też nam się nie przyda. Jakieś takie rzeczy, naturalne żetony, bawełna się pewnie kiedyś tam przyda, ale to też póki co nie. Póki co takie rzeczy nam się nie poprzydają do kraftowania, więc ja nie będę tego na razie składować. Sól. Do czego nam się przyda? Pewnie do wypiekania. Kołek. Dobra. Zostawię teraz ekwipunek. Słuchajcie, lubię mieć w miarę przynajmniej porządek. To jednak zawsze, zawsze lepiej. Ta truskawka to tam wiecie. Sobie te wszystkie żetony, te księgi to w jeden uporządkujmy. Znaczy tutaj pieniążki to pieniążki, ale te wszystkie esencje to jest jakieś w ogóle takie nie wiadomo co to jest. Te esencje sobie tutaj zrobimy, tego. Tu jakieś rubcioki, które na razie nie są potrzebne, ale może się przydadzą. Zobaczcie, od razu to lepiej wygląda, bo tak to była tragedia. Dobra. Okejka. To mamy zrobione. Teraz tak, zostań początkującym kucharzem. Potrzebować nawozu rolniczego, gdy zaczniesz uprawiać winorośle. Wytwórz go w piecu. No dobrze. Możemy go wytworzyć w piecu. O, w ogóle ciasto winogronowe. Podoba mi się to. Rozumiem, że to chodzi o ten drugi piec, tak? Bo ja już mam tych piecy od ciula, tak. A nie mamy kłody za bardzo. Nie mamy kłody, ja sobie tutaj pójdę trochę tych rzeczy pozbierać.
Nazbierałam tego ustrojstwa, więc słuchajcie, weźmiemy sobie tego nawozu. Okej. To też nowy questik. Upiecz ciasto z winogronami. Ja muszę najpierw winogrona skminić, gdzie są. Kochani, myślałam, że nagrałam pożegnanie i ogólnie to, co się działo po wyprodukowaniu nawozu, ale się myliłam. Oczywiście moja umiejętność używania skrótów klawiszowych nie istnieje i mimo tego, że dałam sobie taki skrót klawiszowy, który jest ok, to nagrywałam przerywniki, właśnie te, których nie chciałam nagrywać, a nie nagrywałam tego, co chciałam nagrywać, więc ja już po prostu nie wiem. To taki krótki, szybki update. Kupiłam sobie nasionka, po wyprodukowaniu nawozu kupiłam sobie nasionka i pszenicy, i winogron. Mamy do wytworzenia ciasto winogronowe, do którego trzeba oczywiście tych już dojrzałych owoców. No i mamy też, jeżeli chodzi o chleb, tutaj wymaganie oczywiście mąkę, którą zrobię, ale czekamy na naszą kukurydzę, żeby z tego zrobić pszenicę. Także aktualnie tak, ja już nie pamiętam, czy się nagrało to, ale pokażę Wam jeszcze raz, że wszystko tutaj zostało mniej więcej poukładane w tej skrzynce. No i czekamy, aż wykiełkują nam wszystkie nasionka, więc w kolejnym odcinku zrobimy sobie ciasto z winogronami i będziemy kosić kasę. Bo za chlebek jest 1000, a za takie ciasto 1200, więc będziemy bogaci. Ja na ten moment Wam serdecznie dziękuję za oglądanie. Jak widzicie, plony wzrastają. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to nie zapomnijcie zostawić miłego śladu po sobie. I do zobaczenia w kolejnym. Buziaki!